Przed nami kolejny budżet obywatelski, do którego swoje projekty będą mogli zgłaszać mieszkańcy. Budżet ten jest dobrą okazją do społecznej aktywizacji i współdecydowania o wydatkowaniu środków publicznych. To także forma współpracy samorządu z mieszkańcami, która jest ważnym elementem umożliwiającym stworzenie programu rozwoju lokalnego dla miasta Kraśnik i pozyskania dofinansowania z funduszy norweskich.
Szanowni Państwo, przed nami kolejna edycja budżetu obywatelskiego. To Państwo decydujecie o tym, jakie projekty będą realizowane w Kraśniku. Pod koniec października głosowanie internetowe i tradycyjne, ale przed głosowaniem konsultacje i zgłaszanie projektów. Każdy projekt jest ważny, każdy projekt jest fajny, każdy może zgłosić projekt. Szanowni Państwo, zapraszam do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego.
Od dwudziestego ósmego września do piątego października mieszkańcy mogą zgłaszać własne projekty. Natomiast głosowanie odbywać się będzie w dniach od dwudziestego szóstego do trzydziestego października. Środki finansowe służące realizacji budżetu obywatelskiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Miasto zostało podzielone na siedem dzielnic i w każdej z nich będzie można zgłosić projekt, którego wartość nie przekroczy kwoty pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ze środków budżetu obywatelskiego zostaną sfinansowane propozycje kraśniczan należące do zadań własnych miasta oraz możliwe do wykonania w trakcie roku budżetowego.